Mhm.
Kotka odrobaczamy często. Nie? To często nie.
Ale siebie nie.
Nie, bo to był taki temat, wiesz. Może dlatego, że nie wiedzieliśmy, które środki dobre, czy coś i tych treści jest tyle, że nie wiadomo tak naprawdę, co wybrać.
Mhm.
Teraz cię pokryjomu posłucham i spróbuję, bo nie chcę, żeby we mnie chodziły jakieś robaki czy inne glizdy. Czyli się odrobaczamy.
Odrobaczamy się, wprowadzamy też dietę. Możemy sobie wprowadzić tutaj czosnek, cebulę, które zawierają składniki jak na przykład alicyna, która paraliżuje pasożyty i one też nie znoszą tych jaj w nas.
Mhm. Aha, no to ja nie mam, bo my jemy dużo cebuli i czosnku, to ja je wszystkie kilim.
Także tak właśnie, to widzisz. To jest jako dodatek, <laughs> jeżeli już się oczyścisz, to oczywiście w niektórych kulturach nasiona z ogórka, nasiona papai, to ja się z tym zapoznałam w Australii, to było wtedy bardzo popularne.